Siema. <clears throat> Dzisiaj na moim głównym koncie zrobiłem trochę huge <clears throat> i będę otwierał <clears throat> dobre paczuszki. Po jednej. Powolutku. Huge, huge. Chciałabym huge'a. Wydałem na to 2 miliony. Dawaj, dawaj, dawaj. Huge, daj mi huge'a. Daj mi huge'a, Preston. No dasz mi jednego huge'a, to coś się stanie. No please, Preston. Huga, huga, huga. O, myślałem, bo już tak wolno szło. Otwieram jeszcze. Dawaj, Preston, daj. Jestem stratny jakoś 2 miliony. <clears throat> Będę stratny 2 miliony, jak huge nie zrobię. Chociaż, żeby ten charm wydropił. Albo to ultimate nawet, błagam. Preston, nie rób, żebym był na minusie. No Preston, co ja ci zrobiłem, człowieku? Specjalnie dla ciebie gram w tą grę, robię głaszczę kota. <clears throat> No ty nie głaszczesz, bo nie możesz, bo kota nie masz. Masz... <clears throat> A to gówno. 5? 5 naraz? Dobra, uwaga. I co będzie? Co będzie? Uwaga. O, te gifty. Dobra. Mi się podoba. Ile jestem... Mam to w dupie. Ja nie mam już na te. Jak chcecie coś wysyłać, to nick będzie w opisie. I w ogóle ja już nie mam na nic. O Jezu, nie mam co w ogóle robić. Nie mam co dla was nagrywać. Nic nie ten. Nie mam nawet gemów już. Wywaliłem wszystkie na ten mini opening. Chyba huge'a sprzedaję po prostu. 20M. I potem będzie jeszcze jeden opening, ale to może będzie, a może nie. Raczej tak. Bo mi się nudzi. A te huge mega do góry idą powoli, więc fajnie jakby one były potem po 25, to bym je wszystkie sprzedał i bym miał na opening i bym wywalił.
Tam 300 milionów. Więc zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę. Jakbyście serio mogli mi coś wysłać, bo ja wiem, że jestem małym youtuberem, ale no błagam, ja tutaj wszystko przyjmę. Ja tu, o, nie. <coughs> O Jezu. Basic Rary. O, ja wszystko już tu mam ten, zaznaczam, bo sobie teraz uświadomiłem, że to nie miałem dla was zaznaczone. Wszystko ja przyjmę, dosłownie. Ja będę taki wdzięczny, jak ktoś mi wyśle. Wiem, że teraz żebram, ale no mam te pety, a ich nie chcę się pozbywać, bo lubię pingwinki. Chyba że pingwinki zdejmę, no nie. A wstawię tego za 22M. Dostałem go za darmo, więc jeszcze tam mam na multikoncie i to za 20M. To możecie się potem, jak to się selnie, to spodziewać openingu tam giftów. Więc błagam, musicie coś dać za poświęcenie moje. Nagrywam dla was skina specjalnie, zmieniłem, kupiłem Robuxy. O, błagam, kup, kup. Please, buy. <gasps> Ty, on ma signet. Farciarz. Dobra. To wszystko i nara. O.